A tutaj wszystko nowe. W końcu Matiz z salonu. Witam serdecznie, trzydziesty odcinek Matiz z salonu. To już taki <laughs> jubileuszowy odcinek. Sporo tego już nakręciłem. Ale no tak jak wiecie, na moim kanale to raczej jest pokazywanie niż jakaś mechanika. Pod koniec kwietnia, dwudziestego chyba dziewiątego, zawiozłem go do mechanika, tego swojego, co wam kiedyś opowiadałem, taką mini historyjkę. I odebrałem go przedwczoraj. No jeszcze stał. Wymiana rozrządu, wymiana mm, pompy wodnej, regulacja linki sprzęgła, bo tak jak na tym, na oględzinach też wam mówiłem wcześniej, dziadek jeździł na sprzęgle raczej. To widać po zużyciu ogumienia na pedale sprzęgła oraz zbieżność. Także w ten sposób to wygląda. Z tym, że tak mam trochę, no taki mini niesmak, ale to wam później opowiem. Całość, cenę też wam przedstawię tam na, później w dalszej części. Nie wiem, ile ten film będzie trwał, ale bardzo się cieszę, bo byłem przed chwileczką na menu. Zresztą zobaczcie, ja to sfilmuję teraz dookoła. On jest przed, przed żadną polerką. Także czyściutki jest bardzo. Mini zrobiłem detailing już w dniu dzisiejszym. Detailing tutaj, gdzie jest wlew paliwa, to zaraz tam otworzę i pokażę. siedemdziesiąt tysięcy przebiegu prawdziwego. Otworzę zbiorniczek, może od razu bagażnik i maskę. I wam będę te rzeczy pokazywał, co mi się udało zrobić już. Powiem wam tak, otrzymałem silnik, silnik otrzymałem w stanie brudnym. Silnik otrzymałem w stanie brudnym, troszeczkę już go przemyłem. I, i tutaj wydaje mi się, no i takie oleje, takie widzicie, to będzie trzeba. Silnik dostałem bardzo brudny, trochę już go przemyłem, żeby tu wstydu nie było. Lampy brudne, ten korek, wszystko miałem w domu. Ten korek miałem w domu i przemyłem go, bo no naprawdę syf totalny. A prosiłem nawet tego gościa i to nie za darmo, żeby mi trochę przetarł. To nic nie zrobili kompletnie, tylko zabrudzili. Także powiem wam szczerze, tak, bardzo lubię tego właściciela, tego warsztatu. Ale to jest taki jak z lat osiemdziesiątych warsztat. Bez Bez papierów, bez niczego, to jest tylko takie na karteczce, zresztą później zobaczycie, jaki rachunek jest. Nie mam nic, no naprawdę gościu mi kiedyś pomógł, opowiadałem to już, ale to już chyba koniec mojej przygody z tym warsztatem. No bo nawet taki najlepszy ich, jego pracownik odszedł. Zaiskrzyło właśnie i rozstali się po tylu latach tak samo. No cóż, no takie, takie jest życie, że no takie jest, takie jest życie, że nie do końca człowiek jest e, przywiązany i musi odejść, czyli coś tam stracić jeden i, do, i drugi. E, ale dość tej filozofii. Słuchajcie, mm, silnik przeczyściłem, jest fajny. To jest oto ten zbiorniczek nowy. E, bardzo mi się to podoba. Zielony płyn jest zalany. Tak jak widać, ciuteńkę za dużo. Może wezmę strzykawy, i, ale to raczej to gdzieś mi to może wetnie. Zobaczymy. Także tak to jest.
No, trochę wam opowiem. Jestem troszkę średnio zadowolony. W sensie silnik, powiem wam szczerze, że gdybym nie trzeba było wymieniać, to znaczy nie był, byłaby, nie byłoby tej kolizji, gdy przy zerwanym pasku, tylko powiedzmy zerwany pasek, wymiana i cześć, to bym tego nie robił. Ponieważ ten silnik wydaje mi się, że inaczej pracuje, coś tam chyba ociera, może ten pasek nawet o osłona, nie mam pojęcia.
Taki zestaw został zamontowany w Matizie. Jest to komplet, pompa, pasek. Tak wygląda oryginalna pompa wody. Nie wiem, czy dopatrzę się jakichś znaczków D U. Został wymieniony pasek klinowy i Simmering. Jakiś tam. Jeszcze mówiłem, że pokażę, jakie były koszty. Więc tak, wymiana rozrządu, Simmeringu, wałka, zbiorniczka i pompy wody trzysta. Ten rozrząd, który widzieliście, trzysta. Simmering wałka dziesięć. Pasek klinowy dwadzieścia trzy. Płyn
czterdzieści siedem. Regulacja sprzęgła dziesięć. No to średnio jest wyregulowane. Jakoś tak, no niezbyt mi to się podoba. Yy, ustawianie zbieżności sześćdziesiąt. Ale powiem wam, że to jest nieustawione. To jest robota słabo zrobiona, nieustawiona. Będę musiał jechać na elektronicznie, bo tutaj to chyba tak na oko trochę.
Proszę Państwa, za chwileczkę będę tankował. Już jest ponad pięćset kilometrów zrobione na tym baku. Jak widać, tutaj już powoli koniec paliwa się zbliża. No i znane miejsce, tutaj skręcamy w prawo. sześć siedemdziesiąt cztery widzę. Objedziemy jeszcze i tankujemy. Podjedziemy na nasz dystrybutor, oczywiście do drugiego pyknięcia.
Drugie pyknięcie. Słuchajcie, no z cyklu nowa część. Yy, zobaczcie, co dostałem. Yy, zdobyłem właściwie. O, oryginalną lampę przyprawą. Bardzo mi się ten reflektor podoba. Jest nówką. No i ma te słynne nasze D U, Samlip i Korea. To jest to. I tutaj ma znaczek. I tutaj ma ten znaczek drugi.
O, na tej rące, na uchwycie. Proszę Państwa, w ogóle rewelacja. Nowa lampka, oryginalna. Ten, kto mi sprzedawał, to mówił, że to leży już dwadzieścia lat u niego. I tu jeszcze guma nowa i sam lip. To też jest ważne, żeby to jest od kompletu.
No tak, na razie dorobiłem się takich yy, <laughs> falsyfikatów. Ale może kiedyś, jak tylko będzie taka możliwość, to od razu ładuję na żółte tablice. Okej, udało mi się tutaj trochę tak zwanego detailingu zrobić. Takie w tej komorze do nalewania paliwa. Troszeczkę tutaj poczyściłem. Przypominam, że to było wszystko zalane crownem. Crownem, crown, crown. Yy, nigdy nie wiem, jak to tam czytać yy, i wypowiadać. Jest yy, bardzo fajna pogoda, bo jest ciepło, słońce trochę wychodzi, ale nie jest tak super gorąco i będzie można sobie położyć trochę pasty. Ja to zrobię, nie, może nie na cały samochód, ale coś zrobimy. Chwilę spróbuję polerować. Zobaczymy, jakie będzie, jaki będzie efekt w stosunku do tego tutaj błotnik z drzwi. Słuchajcie, no nie wiem, czy jest taki efekt duży, bo ten lakier jest w ogóle na całym samochodzie w miarę świeży. Nie wiem, czy będzie widać go, ten efekt yy, przez yy, kamerkę. Może jest, może nie ma. No nic, przelecimy tak samochód i zobaczymy. I teraz e, chwila prawdy, bo mm, tutaj te, te ryski widziałem przy zakupie e, i wydaje mi się, że one będą mogły być e, zniwelowane zaraz tą pastą lekko ścierną. Tutaj i tutaj jest ryska taka przy, mm, przy świetle. No to co, zaczynam i zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt. Pasta już jest.
Odczekajmy tutaj jeszcze według producenta trzydzieści sekund i będziemy robić. Okej, yy, dałem dwa razy i powiem wam, że jest różnica, ale yy, do końca nie, nie, nie usunęła tej rysy, ale już znacząca poprawa jest yy, w tej chwili. I tu tak samo, tak jak widać. Też trzeba też być pedantycznym, ale to też odpuśćmy. Może za drugim razem jeszcze się uda to zrobić, ale naprawdę jak na to, co było i teraz, to jest fajnie. Także i tutaj tak widzę, że dwie, trzy wgniotki są jakieś takie małe. I to były może już tu zrobione u mnie, może u tamtego gościa, no nie wiadomo, ale tak ogólnie to nie jest pobijany. No dobra, no dobra, to tyle w, w temacie Matiza. Troszkę zrobiłem, jestem zadowolony naprawdę z tego bagażnika, bo wygląda tutaj już bardzo ładnie. Przygotowane miejsce na koło, felgę też mam praktycznie nowa. Oryginalna z tym znaczkiem D U wybitym, więc jeszcze tutaj za chwileczkę poprawię to nadkole, bo jest brudne. I może to przelecę, bo tego nie robiłem. No i generalnie nie robiłem jeszcze tak tutaj. To jest tłuste. I tutaj tych prowadnic nie myłem, bo tu jeszcze woda może zlatywać, póki nie kupię. Póki nie kupię po prostu kolejnej partii tych środków Crowno. No nic. Jestem bardzo zadowolony. Jeszcze zrobię kilka zdjęć i jadę coś zjeść, bo jestem bardzo głodny. Jeszcze wam winny jestem, jak pracuje silnik po wymianie rozrządu. On jeszcze nie jest tak super rozgrzany. W ogóle muszę zobaczyć, czy ma... O, teraz spadły jeszcze obroty. Muszę zobaczyć, czy ma ustawione bieg jałowy w ogóle, bo widzę po zegarze był ten, był chyba odłączany akumulator. Nie, nie wiem po co, no ale może to tam coś tam. Eee, no dobra. Na pewno będzie wymiana świec. Przewody to jeszcze zostawię, bo są oryginalne tutaj. No nie wiem, czy to takie latanie tego silnika to jest ok.
Pracuje ładnie. Aczkolwiek, no mówię, mam takie jakieś wrażenie, że pracował inaczej. O, jeszcze dobrze, że to zajrzałem, bo nie zapiąłem tego, tego kapturka i bym zgubił. Kapturek już siedzi zapięty. No i to tak to wygląda. Do następnego. Dziękuję za wszystkie suby. Dziękuję za wszystkie lajki. W dół mam mało, ale coś tam mam. Może się polepszy. Zapraszam do obserwowania i mam nadzieję, że te moje no takie śmieszne filmy mm, pobudzą chociaż jedną osobę do tego, żeby dbała o Matiza i próbowała, no nie wiem, nawet prześcignąć, bo w, w posiadaniu stanu tego Matiza, więc bardzo bym się cieszył, aby tak się stało. By był kolejny Matiz jeszcze no, w dobrym stanie. No dobra, okej. Teraz już koniec na pewno. Dzięki bardzo.